Zaczynamy przede wszystkim od imprezy w Galerii Raj, gdzie będzie można się spotkać z wydawcą pierwszej edycji Zmień swoje ciało Arturem Ligęską. Następnie będzie pokaz zajęć fitness oraz takie małe niespodzianki dla osób biorących udział w tym evencie. Event będzie miał miejsce, jak już wspomniałam, w Galerii Raj. Startujemy dziesiątego października o godzinie szesnastej i tak mniej więcej dwie, dwie i pół godziny pokazów zajęć fitness. Następnie przed nami jest cały nasz tydzień urodzinowy. Chciałam dodać, że to jest tydzień urodzinowy, tak naprawdę dotyczy wszystkich mieszkańców i nie tylko, ponieważ jest to tydzień otwarty. Także zapraszamy serdecznie wszystkie zainteresowane osoby. Zaczynamy w poniedziałek, będzie to dzień Challenge Day, gdzie pobijamy rekordy Soho. Będą różne kategorie sportowe, gdzie klubowicze nie tylko będą mogli wziąć udział w pobijaniu dotychczasowych rekordów. Następnie we wtorek mamy tak zwany Healthy Day, gdzie skupiamy się tak naprawdę na zdrowiu i na zdrowych przekąskach. Będzie tutaj bitwa na fit wypieki, gdzie osoby chętne mogą wziąć udział, przenosząc jakiś swój zdrowy wypiek. W środę obchodzimy Fluo Party. Jest to wyjątkowa impreza, ponieważ każdy, każda osoba przychodząca w ten dzień do klubu będzie wymalowana farbami fluorescencyjnymi i będzie ćwiczyła w półmroku, także efekt myślę, że będzie świetny. W czwartek natomiast zapraszamy na seminarium z Szymonem Bajorem, będą to sztuki walki. W piątek natomiast makijaże, makijażem tak naprawdę klubowiczek zajmie, zajmie się nasza koleżanka Mariola, jak również wieczorem zapraszamy na seans filmowy u góry. Także dość dużo atrakcji. Natomiast sobota wieczorem jest już dla nas, dla klubowiczów, świętujemy nasze urodziny imprezą urodzinową. Przede wszystkim na naszą imprezę urodzinową obowiązuje klimat z lat siedemdziesiątych, także prosimy wszystkich klubowiczów o przebranie się właśnie w stylu tych lat. I będziemy się bawić pewnie do muzyki też z lat siedemdziesiątych. Oczywiście przekąski, napoje, nie będę wspominać jakie może. Będzie ciekawie na pewno, dużo atrakcji.